Cześć, dzień dobry, z tej strony Tomasz Hruświcki, a to jest kanał, na którym rozmawiamy o zdrowym treningu w sportach wytrzymałościowych. Ja na co dzień zajmuję się treningiem i fizjoterapią, opiekuję się sportowcami z zakresu kolarstwa, ale też od czasu do czasu triatlonu i biegania, a ten materiał to jest kolejny dziennik treningowy, czyli e, kto nie zna tego cyklu, jest to cykl, w którym opowiadam o swoim treningu, o praktycznych aspektach mojego treningu, pokazuję wszystko, co tylko możliwe z punktu widzenia realizacji moich założeń treningowych, moich potrzeb treningowych, moich celów. O tych celach troszeczkę później, bo ich tak naprawdę na najbliższy sezon jeszcze jakoś specjalnie nie ma, ale trenuję po prostu po to, żeby być tak górnolotnie, nazwijmy to, lepszą wersją siebie z każdym kolejnym miesiącem. Czy to się uda, czy nie, ciężko powiedzieć. Ostatni e, dziennik treningowy zrobiliśmy dwudziestego czwartego listopada i omawialiśmy wtedy okres przygotowawczy. Jeżeli nie znasz e, tego materiału, to koniecznie się z nim zapoznaj, bo on jest bardzo dobrą podbudową do tego, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, a będziemy rozmawiać o okresie już trochę takim coś pomiędzy bazą a okresem rozbudowy, okresem, w którym dość mocno pracuję nad wytrzymałością siłową, wytrzymałością mięśniową, nad zwiększeniem tolerancji na obciążenie, nadal ciężko trenuję siłowo i realizuję się w swoim treningu. Będę od czasu do czasu wspierał się moją karteczką z rzeczami, które chciałbym tutaj poruszyć w tym materiale, żebym nie zapomniał, także nie miejcie mi tego za złe, nie jestem w stanie wszystkiego zapamiętać. Jeżeli pamiętacie ostatni odcinek, to doskonale zdajecie sobie sprawę, że zastosowałem wtedy troszeczkę inną periodyzację niż taka czysto klasyczna, czyli trzy tygodnie pracy, tydzień odpoczynku, trzy tygodnie pracy, tydzień odpoczynku. Wtedy zrobiłem sześć siedem tygodni pracy i dopiero tydzień odpoczynku i sprawdziło mi się to naprawdę nieźle, bardzo dobrze się na tym czułem. I założenie na kolejny okres treningowy było takie, żeby spróbować być może tego samego podejścia, czyli nie planowałem tego jakoś bardzo mocno w przód, ale mówię, jeżeli będę się dobrze czuł, to postaram się znowu wykonać sześć tygodni. Jeżeli będę się dobrze czuł i będzie wszystko szło w dobrą stronę, to tak zrobimy. I od początku tego cyklu mam to na uwadze, że chcę coś takiego zrobić, więc nie przesadzam w pierwszych tygodniach pracy z obciążeniem. Po prostu staram się to w miarę sensownie kontrolować i wydaje mi się, że to wyszło, bo zrobiłem faktycznie sześć tygodni. Generalnie założenie na te sześć tygodni to było rozwijanie, dopracowywanie wytrzymałości siłowej, wytrzymałości mięśniowej, podbudowa progu, czyli trochę pracy w strefie mieszanej, dużo pracy na sweet spot, dużo pracy na sweet spot w formie under-overs, które mają za zadanie u mnie troszeczkę dobudować tej mocy, znaczy nie mocy progowej, mają za zadanie dobudować wytrzymałości w obszarze mocy progowej. Druga sprawa, e, zwiększanie powolne objętości treningowej, szczególnie na rowerze, przejście trochę z takiego ogólnorozwojowego treningu na trening bardziej ukierunkowany właśnie pod kolarstwo. Stąd e, niestety finalnie zrezygnowałem z biegania, które chciałem utrzymać regularnie. Zobaczymy, czy uda się do niego wrócić, czy nie, ale utrzymywałem siłownię nadal dwa razy w tygodniu jako taki must have. Jeden raz w tygodniu zazwyczaj robiłem recovery day, taki, w którym kompletnie nic nie robiłem, a resztę poświęcałem na różnego rodzaju zadania, które zaraz Wam tak naprawdę pokażę. Ale najpierw może spójrzmy na to, jak wyglądał cały ten mój okres i będę się posługiwał trzema serwisami, programami i tak dalej, bo teraz tak, ja osobiście jako trener i też jako zawodnik przerzuciłem się kilka tygodni temu na Intervalsa, już tutaj wykonuję większość pracy, chociaż tam migracja jeszcze z Training Peaksa trwa, o tym będzie też osobny materiał, w którym powiem, dlaczego taka decyzja, skąd ona i co mnie motywowało do tego, żeby dołożyć sobie aż tyle pracy z migracją. Ale pokażmy może na początku na Intervalsie, jak wyglądały ostatnie tygodnie generalnie pod kątem obciążenia. Odpalimy sobie mój Performance Management Chart i teraz tak, zaznaczmy sobie może troszeczkę krótszy okres, bo teraz e, jakiś tutaj mi wszedł. Zaznaczam sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli tak naprawdę okres od, e, jeżeli dobrze kojarzę, trzydziestego września, w którym to rozpocząłem przygotowania do kolejnego sezonu i tak jak widzicie tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tygodni, które przepracowałem dość mocno w okresie przygotowawczym, progresując z obciążeniem delikatnym. W tym tygodniu, w którym wypuszczałem ostatni dziennik treningowy, e, pojawił się Recovery Week, w którym potrenowałem tylko około sześciu godzin i trzystu T S S-ów, e, nawet niespełna, i zabrałem się za kolejne ciężkie tygodnie e, przygotowania. I teraz jak wyglądało to w praktyce? Po pierwsze, sześć tygodni takiego okresu bazy, trochę mocniejszej rozbudowy, wszystko w okolicach dziesięciu do dwunastu godzin treningowych w tygodniu i w okolicy obciążenia pomiędzy pięćset a sześćset. Jak zobaczycie, to ostatnie dwa trzy tygodnie były troszeczkę mocniejsze. Wynikało to po pierwsze z dobrego samopoczucia, po drugie z trochę większej dyspozycyjności, która pozwoliła mi dołożyć trochę objętości, dołożyć mi trochę pracy przede wszystkim w tlenie i gdzieś tam w ostatnich dwóch tygodniach dołożyć jeszcze odrobinę pracy podprogowej, okołoprogowej i nadal zachowywać dobre samopoczucie. A te dwa ostatnie tygodnie naprawdę bardzo intensywne i tak jak zresztą zobaczycie z tak zwanym wskaźnikiem Acute to Chronic Workload Ratio, czyli tak zwaną formą w interwalsie uznawaną. Już wpadałem kilkukrotnie w czerwone, ale mówię, to było nadal na subiektywnie dobrym samopoczuciu, pozwoliłem sobie na to, wiedząc, że niedługo zbliża się Recovery Week. Sześć porządnych tygodni pracy, po których przystąpiłem do tygodnia recovery, w którym naprawdę porządnie się wyświeżyłem i teraz jestem już w drugim tygodniu kolejnego cyklu, cyklu, do którego podchodzę trochę bardziej standardowo, czyli już będę szedł trybem trzy tygodnie pracy, tydzień odpoczynku, trzy tygodnie pracy, tydzień odpoczynku, głównie z tego względu, że robi się coraz intensywniej i tej regeneracji po prostu potrzebuję więcej. Ten system sześciotygodniowy bardzo dobrze sprawdził się w okresie, w którym udawało mi się równoważyć regenerację na skali tygodnia i to faktycznie wychodziło tak na przestrzeni poprzednich tygodni. Przerzucimy się teraz na interwalsa, żeby Wam pokazać te tygodnie, z tego względu, że to mam i zaplanowane, i zrealizowane treningi, a w interwalsie nie mam pokazanego planu, co było zaplanowane, więc może być Wam trochę ciężej to odbierać. I teraz idziemy sobie od początku. Jak widzicie, pierwszy tydzień dziesięć i pół godziny pięćset osiemnaście T S S-ów w Training Peaksie, kolejny dziesięć godzin pięćset piętnaście T S S-ów, kolejny dziesięć i pół godziny pięćset T S S-ów, czyli trzy bardzo równe tygodnie, które przyzwyczaiły mnie do wyższego obciążenia i podjąłem decyzję, że dobra, dokładamy teraz troszeczkę pracy w przede wszystkim pod progiem i dokładamy troszeczkę objętości. szesnaście godzin, ale tu trzeba troszeczkę odjąć, bo pojawił się jakiś squash godziny, który, no nie oszukujmy się, ale nie będzie miał wpływu na moją formę kolarską. Ale jak widzicie, tutaj już objętości naprawdę porządne. Kolejny tydzień trzynaście godzin i kolejny dwanaście godzin i dopiero potem recovery week na siedem e, godzin z hakiem, w którym zrobiłem jeden trening z silniejszym bodźcem, czyli sweet spot cztery razy osiem minut, a reszta to był tylko lekki tlen i trening siłowy. I od tego miejsca mam już wszystko potem w interwalsie, od miejsca tak zwanego threshold block, czyli momentu, w którym będę rozwijał przede wszystkim wytrzymałość i moc progową. To jest cel na najbliższe tygodnie. I teraz tak, co było grane głównie? Dwa treningi siłowe. Te treningi siłowe zostały teraz podzielone na dwa e, różne. W jednym, którym impact jest bardzo duży na lower body, czyli na nogi, gdzie pracuję na dużych obciążeniach, w niskim zakresie powtórzeń, z długą przerwą i tak dalej. Fokus pełen na siłę. A drugi trening jest taki akcesoryjny, w którym pracuję sobie czy to na obwodach, czy to w takich szybszych seriach, w większym zakresie powtórzeń, bardziej ogólnorozwojowo i przede wszystkim skupiony jest na górze, na e, górnej części mojego ciała, na core, na e, plecach, trochę też tam nogi też ruszam. Taki trening możecie między innymi zobaczyć w jednym z ostatnich materiałów na YouTubie, w którym pokazuję jeden z takich standardowych tygodni, jakie realizowałem w tym e, całym okresie. I teraz tak, główne treningi, jakie były grane, to były Sweet Spot under overs i praca na niskiej kadencji. Potem przerzuciłem się na sweet spoty fast start, na sweet spoty klasyczne i na delikatnie zwiększenie ilości pracy czysto na progu na F T P, czyli gdzieś w okolicach w moim wypadku między tam trzysta dziesięć a trzysta trzydzieści watów i to się dosyć dobrze sprawdziło. Przykładowe treningi, na przykład Sweet Spot Under Overs, jeden z takich już cięższych, które realizowałem, czyli cztery razy piętnaście minut, które zostały zrobione wręcz od linijki. Tak jak zauważycie, ja robię te treningi bez trybu E R G, mimo tego, że robię go na trenażerze, ale udaje się z grubsza trafiać z mocą. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że dwieście siedemdziesiąt trzy do dwieście osiemdziesiąt pięć watów target na odcinki under, na odcinki over. Te targety to było trzysta czterdzieści czterysta watów. Raczej starałem się celować w górną część tego zakresu, czyli około trzysta siedemdziesiąt trzysta osiemdziesiąt watów. Głównym zadaniem tego treningu było wyrzucić troszeczkę kwasu do krwiobiegu i w odcinkach under spróbować sobie z nimi delikatnie poradzić. To jest trening numer jeden, który był często grany. Trening numer dwa, który był dość często grany, to była praca na niskiej kadencji, na odcinkach trzy, pięć, sześć minut w zależności od treningu, na intensywności około progu, czyli jeżeli zaznaczymy sobie jakikolwiek tutaj odcinek, ten akurat trochę gorszy, wyszedł trzysta dziewiętnaście, ale pozostałe wychodziły około trzysta dwadzieścia pięć trzysta trzydzieści watów, tak naprawdę trzysta dwadzieścia dwa, mamy znowu kolejny trzysta trzydzieści, trzysta dwadzieścia pięć, trzysta osiemnaście i to wszystko starałem się robić na obniżonej kadencji. To był chyba trening robiony w outdoorze, jeżeli dobrze pamiętam, i on może mieć troszeczkę wyższą kadencję z tego względu, że brakowało mi już przełożeń w rowerze M T B, bo większość treningów zimą wykonuję na M T B, na rowerze M T B, a nie zawsze w terenie M T B. Po prostu jest tak wygodniej, trochę szkoda zawieszenia, ale czuję się bezpieczniej, czuję się pewniej, łatwiej mi realizować większość treningów, a reszta w tygodniu to tak naprawdę był aktywny i lekki tlen i nic więcej poza tym nie robiłem na skali tygodnia. Tutaj troszeczkę jakichś różnych prób testowania e, czujnika mm, natlenienia mięśni, w które się zaopatrzyłem gdzieś tam e, pod koniec listopada, ale które do mnie doszły dopiero pod koniec grudnia. Także trochę testów z tym e, porobiłem i też e, ten okres był na wdrożenie się do tego czujnika, żeby rozpoznać, jakie on w ogóle parametry podaje i jak to się gra z moimi odczuciami. Ja już gdzieś tam z zawodnikami pracowałem, ale na innych czujnikach niż te, które w tej chwili kupiłem, więc potrzebowałem wytestować, zobaczyć, jak one działają. Na razie jestem zadowolony, będę je też wykorzystywał w swojej pracy trenerskiej niedługo, tylko muszę jeszcze dokończyć parę testów, parę obserwacji, żeby wiedzieć w ogóle, z czym zjeść te dane i jak się to ma do całej reszty, ale myślę, że wyjdzie to naprawdę fajnie. No i teraz dosyć, du-, dosyć dużo trenuję z tym czujnikiem i niedługo mam nadzieję, że jakieś małe podsumowanie, jakiś wstępniaczek do e, trenowania z tak zwanym S M O dwa, e, saturacją e, mojego, waszego mięśnia. Troszeczkę więcej sobie po, o tym poopowiadamy.
Jeżeli chodzi o sam dziennik treningowy, o tym, co było jeszcze robione, to to, co ważne. Regeneracja nie była robiona, była kiepska w ostatnim czasie i tu muszę przyznać, że nałożyło się na to kilka czynników. Po pierwsze, ten okres świąteczny, który dla mnie zawsze jest trudniejszy, bo wypadam jakoś z rytmu, trochę inaczej pracuję. Pracuję często wieczorami, pracuję w jakichś dziwnych porach, rozwalone jest to po dniu i to wszystko próbuję tak ze sobą połączyć, jeszcze z opieką nad dzieckiem, wyjazdami do rodziny, innymi tego typu rzeczami. Więc troszeczkę siadła ta regeneracja i też nie ukrywam, że dużo pracy po prostu w tym okresie przełom grudnia, stycznia i początek stycznia u mnie w firmie, więc chcąc trenować, chcąc progresować z obciążeniem i chcąc pracować, zarabiać pieniądze i rozwijać dalej działalność i mieć jeszcze czas na rodzinę, dziecko, żonę, potrzebowałem z czegoś zrezygnować, zdecydowałem się zrezygnować z około godzinki snu. I to jest rzecz, którą zawsze odradzam swoim pacjentom i moim podopiecznym, ale tutaj zrobiłem to z pełną świadomością, widząc, że jestem w stanie się regenerować i realizować dalej te zadania treningowe, które mam i czuć się w miarę dobrze, nadal robić sensowną robotę, ale mieć tą jedną godzinkę w ciągu dnia e, dodatkowo. Po prostu zacząłem chodzić później spać, bo wstaję praktycznie codziennie o tej godzinie szóstej, szóstej piętnaście, szóstej dwadzieścia najpóźniej, e, ale zacząłem chodzić trochę później spać, bo czasami jakąś tam pracę kończyłem wieczorem, czasami później robiłem trening, czasami po prostu różne inne perypetie życiowe powodowały, że tak się wydarzyło. I teraz jeżeli spojrzycie sobie na moje H R V, to ono generalnie zachowuje się stabilnie, ale jak popatrzymy na wykres snu i na okres mniej więcej od początku grudnia, to troszeczkę mi ta średnia zjechała. Tak jak wcześniej w poprzednim okresie średnia była na około tam siedem czterdzieści, tak teraz średnia to jest około siedmiu godzin i dziesięć minut. H R V trzyma się w miarę stabilnie, tętno spoczynkowe trochę bardziej zmienne, tak jak zobaczycie tutaj, e, na tym wykresie. E, do, czy ma to jakiś wpływ na moją regenerację? Ja się czuję na treningach dobrze i jeżeli będę czuł, że nie domagam na treningach, to zacznę dokładać z powrotem tego snu. Teraz mam znowu dużo pracy, bo niedługo jakiś tam wyjazd dłuższy, urlopowy. E, nie będzie mnie trochę, e, w pracy, więc muszę się do tego znowu przygotować. Ale generalnie czuję się dobrze i jakby jestem zaskoczony tym, że pomimo tego wszystkiego, pomimo ucięcia snu, robienia sensownych obciążeń jak na mnie, yy, czuję się dobrze, jestem zdrowy przede wszystkim, odpukać. Mam nadzieję, że nic z tym zdrowiem się nie wydarzy. Ten jeden dzień, co tutaj taki spadek H R V i snu, to jest po prostu pierwszego stycznia, gdzie no, pospane było gorzej. Nie było nic pite, bo nie piję od dobrych kilku lat w ogóle ani kropli alkoholu, ale po prostu nie wyspałem się tego dnia u znajomych na kanapie, ale udało się szybko do dobrego rytmu wrócić. No i co? Tak to wyglądało. Z czym były jeszcze problemy? No powiedziałem, że z gorszą regeneracją generalnie, dużo pracy w firmie.
No i musiałem uciąć ten sen i to jest dokładnie to, o czym Wam powiedziałem, a teraz to, z czego jestem zadowolony. To przede wszystkim utrzymałem bardzo dobrą regularność treningu. Zobaczcie Training Peaksa, to jest praktycznie wszystko w ostatnim okresie na zielono. I to nie jest tak, że ja zmieniałem sobie potem plan pod to, co zrobiłem, tylko faktycznie zostawiałem tak, jak zostało zaplanowane. Jeżeli udało mi się zrealizować, to jest zielone, jeżeli nie udało mi się zrealizować, to tak jak jeden, pierwszego grudnia został po prostu na żółto, ale cała reszta jest na zielono, więc ja te założenia treningowe wypełniałem naprawdę dobrze. Nie powiem, że zawsze mi się chciało. Musiałem troszeczkę przypilnować bardziej dyscypliny momentami. Musiałem trochę przyzwyczaić się do wczesnego wstawania z rana, bo już kilka treningów w weekendy zaczynałem o szóstej rano. Takie trzygodzinne jazdy, które się pojawiają w sobotę albo w niedzielę, to są właśnie poranki o szóstej, które po całym tygodniu wstawania o szóstej, no nie oszukujmy się, chciałoby się tam pospać do siódmej trzydzieści chociaż w weekend i to jest w zupełności dla mnie wystarczające. A chcąc pogodzić z życiem rodzinnym, po prostu trzeba było się do tego zmusić i jakby jestem z tego zadowolony, że udało mi się do tego wdrożyć i mam nadzieję, że ten rytm utrzymam przez resztę roku. Czuję coraz lepszą odporność na zmęczenie, na obciążenie. Udało mi się troszeczkę podbić C T L czy tam fitness, w zależności jakiego słownictwa używacie. W Training Peaksie dobiłem gdzieś tam do osiemdziesięciu chyba jeden w piku poprzedniego okresu. No teraz po Recovery Week troszeczkę spadło, na interwalsie te cyferki są trochę niższe, ale nadal to są bardzo dobre cyferki jak na mnie. To są cyferki, które ja zazwyczaj mam gdzieś tam w maju, czerwcu, które się pojawiają po pierwszych wyścigach, kiedy się bardziej dociążę, także zdecydowanie te sześciotygodniowe bloki zdecydowanie dobrze się u mnie sprawdzają. Sprawdzają się u mnie dobrze z tego względu, że ja czuję, że to jest takie optimum pomiędzy niedotrenowywaniem się a przetrenowywaniem się. Przy blokach trzytygodniowych, przy takim trybie, jaki miałem w poprzednich miesiącach dwóch, było często tak, że ja czułem, że kończę cykl, ale jeszcze jest duża świeżość i można by było dołożyć. A po prostu nie było czasu na to, żeby dołożyć. Więc z racji tego, że nie mam więcej niż dwanaście godzin na trening w tygodniu, to jest taki maks. Jak ja już wchodzę w trzynaście godzin, to to jest naprawdę dużo i naprawdę dodatkowym wysiłkiem realizowane. Więc postanowiłem, że wydłużę po prostu cykle. Sprawdza się to na razie doskonale. Czy sprawdzi się to na dłuższą metę? Zobaczymy. No po to tu jestem, żeby troszeczkę poeksperymentować z pewnymi rzeczami, z którymi inni nie eksperymentują. No i dobre zdrowie, to mnie bardzo cieszy i mam nadzieję, że nie będzie z tym problemów. Muszę troszeczkę wrócić na dobre tory z dietą, bo delikatnie przez okres świąteczno-noworoczny przyhamowałem z pilnowaniem się idealnie, ale mam nadzieję, że jakoś uda się wrócić na dobre tory i już gdzieś tam zostały poczynione pierwsze ruchy w tym kierunku.
Ale no trzeba przyznać, że miałem jeden dzień, w którym lekko się czułem podziębiony, może przez ostatnie trzy cztery miesiące, a resztę naprawdę doskonale się trzymam i oby tak było dalej. Trzymajcie za to naprawdę mocno kciuki. Co robimy dalej? Teraz blok rozwoju wytrzymałości progowej i mocy progowej. Następnie troszeczkę będę próbował ucinać zakwaszenie, czyli z tej wyższej mocy progowej będę próbował obniżać zakwaszenie, które generuje w mocy podprogowej, troszeczkę przyzwyczajać mój organizm do jednostajnego wysiłku, do pracy na wysokiej intensywności przy jak najmniejszym zmęczeniu, wydłużaniu czasu do wyczerpania na mocy progowej. Przygotowuję się też do wyjazdu, o którym być może Wam niedługo opowiem, a z którego na pewno będzie fajna relacja, w którym raczej zadań treningowych nie będę robił, ale będę robił dużo objętości, więc też nie chcę teraz robić jakiejś bardzo intensywnej pracy w najbliższym czasie, z tego względu, że i tak będę miał tydzień, dwa tygodnie, w których nie będę w stanie tej intensywności podtrzymać, więc no, zrobię ją po prostu po powrocie, jak już zbuduję sobie sensowną bazę do e, robienia mocniejszego bez tlenu. No i teraz mówię, przechodzę na takie dwa bloki, trzy tygodnie pracy, tydzień regeneracji, trzy tygodnie pracy, tydzień regeneracji, zobaczymy, jak one pójdą, ale to też z tego względu, że po prostu obciążenie będzie wyższe e, i mam nadzieję, że robota pójdzie do przodu. Testów mocy na ten moment nie robiłem, opieram się bardziej na samopoczuciu. W tej chwili moje F T P myślę, że o dziesięć watów mniej więcej urosło, tak wychodzi z ostatnich treningów, które realizowałem, bo chociażby jeżeli spojrzymy sobie na wytrzymałość, znaczy na pracę progową w środę, to mamy trzysta czterdzieści siedem, trzysta pięćdziesiąt dwa, trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści z ośmiu minut i to było robione na około osiem R P E, więc odejmując od tego nawet jakieś tam pięć, siedem, osiem procent, tak realnie myślę, że gdzieś koło tego będziemy, no to jestem na około tych trzystu dwudziestu watach progowych, no to się tam waha w zależności jeszcze od dnia, ale te trzysta dwadzieścia watów faktycznie jest. Jeżeli chodzi o pierwszy próg, badałem go sobie z czujnikiem saturacji i tutaj wychodziło mi około dwieście siedemdziesiąt watów na pierwszym progu, co mnie cieszyło mocno, ale bardzo wąska strefa tej wytrzymałości mięśniowej, tej odporności na tą pracę taką pośrednią i właśnie dlatego tutaj było zlokalizowane dużo pracy. Drugi próg, drugi breakpoint na S M O dwa wyszedł mi na trzysta chyba czterdzieści pięć, trzysta pięćdziesiąt watów. To nie jest F T P, to tak samo jak z badaniami wydolnościowymi. Próg wentylacyjny drugi to nie jest F T P, on jest zazwyczaj delikatnie powyżej, a na przykład z krzywej laktatu zazwyczaj delikatnie drugi próg laktatu wychodzi troszeczkę niżej niż F T P. To są po prostu różne parametry zbliżone do siebie, ale w inny sposób trzeba je traktować i ten test też omówimy przy okazji omawiania czujników, no więc nie będę go na razie tutaj pokazywał, musicie zachować cierpliwość, ale to na razie w ramach takiego podsumowania cyferek Wam pokażę. No i jakby sweet spoty wchodzą też na około tam dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, tutaj mamy dwieście osiemdziesiąt jeden, dwieście osiemdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt trzy, bardzo niskie tętno sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt cztery, wręcz na zmęczeniu jak robiłem w niedzielę powtórkę, no to zobaczcie, piętnaście minut dwieście osiemdziesiąt osiem, piętnaście minut dwieście osiemdziesiąt siedem, piętnaście minut dwieście osiemdziesiąt dziewięć, a tętno sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści sześć B P M-ów, więc generalnie zapas w mocy jest i to mnie bardzo cieszy, bo myślę, że jeszcze uda się gdzieś tam dziesięć watów na pewno do momentu, w którym zacznę pracować bardzo intensywnie, dobudować, to będą cyferki, które naprawdę mocno mnie cieszą. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o podsumowanie mojego okresu treningowego i moich założeń. Dzisiaj może troszeczkę mniej wgryzania się w to wszystko tak od strony cyferek, tym zajmiemy się następnym razem, jak będziemy analizować sobie pewne testy, trochę bardziej krzywą mocy, inne tego typu elementy. Teraz chciałem po prostu Wam opowiedzieć, jak to wygląda, pokazać Wam, jak wygląda taki mój okres sześciotygodniowy, dlaczego z niego, e, korzystam. I tyle ode mnie. Być może znajdziecie w tym jakąś inspirację, być może macie do tego jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, z chęcią odpowiem, z chęcią podzielę się, czy to w komentarzach, czy to w ramach osobnego materiału wideo, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o stronie movement care kropka p l, na której znajdziecie dużo rzeczy, takich jak gotowe plany treningowe, indywidualne plany treningowe, szkolenia, konsultacje, bo z tego ten kanał się utrzymuje. Do zobaczenia. Cześć!